No i jesteśmy na lodzie. Pierwszy lód.
Zimno strasznie.
Trochę zimno.
Płyniemy trochę wyżej, bo na dole samym takie mniejsze stoją.
O, tu jest.
Testujemy nową płytę.
No i testy. Ach, jak widać.
O, jest.
O.
Nieduży. No to taki 28. Tak zwany pitol. Palczak.
Dobrze to.
Ale łykają tak.
I ja idę się pobawić.
O, kurde, miałem, ale ładnego. Albo siedzi, zaczepiony. Walą są dużo. <laughs> Jeszcze raz i już ci pokażę.
O. Dobra.
Idę na głębi, o, tak głęboko 10-9 metrów.
Teraz nagramy z bliska jak to.
Tylko źle nakręciłem w ogóle żyłki, źle <laughs> zrobiłem. Tak, żyłkę nakręciłem.
Ło, ale dużo.
Nie miałem czasu. Nie, tu jest 50 metrów.
Starczy.
Tylko że trzeba było nawinąć pierw coś, nie? Żeby szybciej spadało.
O, mogłeś.
No i tu jest źle zrobione wszystko.
Mhm.
Nie można wejść. Nie ta wędka na tą przynętę. Dłuższa wędka jakby była, to by wygodniej by się podrzucało. Ale niechętnie biorą na tą blaszkę. Na tamtą super.
O, piękny. Dawaj, dawaj go do góry. Ale ci obchodzi. Ale pracuje. Piękny.
Jest. Piękny.
Ty, ale to jest mój, bo to na moją błystkę.
No twój, jak nic.
Ja się tak nie bawię, dawaj moją błystkę.
<laughs> Chodziłem, chodziłem i wychodziłem. O kurde.
Co zrobiłeś?
O, lód mi się zaczepił i poszedł. Przy samym tym. Był duży, że on się nie mieścił. No ci mówię.
No to!
Kurde.